Halo?
Dzwonię w sprawie ziemniaków, to jest aktualne?
Tak, aktualne.
Bo tu pani Agnieszka wystawiła, nie?
Tak, to jest moja żona.
A, no właśnie. To z panem to załatwić, czy tam z konkubinę pan da do telefonu?
Ze mną, ze mną.
Dobra. Pan mi powie tak, to jest polski produkt, bo tu widzę na worku białą, czerwoną flagę.
Tak, to jest polski mój produkt.
Od pana z pola, tak?
Tak, ode mnie z pola. Kopię na zamówienie.
Aha. Pan mi powie tak, jak długo on rósł?
Koniec marca, no. Pod koniec marca był sadzony.
Aha. Pan mi powie tak, ile jeden ziemniak waży?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No ile tak, 1 kilo bardziej czy mniej?
Nie no, nie, niech pan nie przesadza, kilo jeden ziemniak.
Aha. Pan mi powie tak, kalorii ile jeden ziemniak może mieć?
A nie wiem, co pan se żarty robi, czy co?
Nie, do restauracji właśnie te ziemniaki chcę wziąć, nie?
No właśnie biorą do restauracji te ziemniaki. Bo to jest odmiana, która bardzo jest, do restauracji biorą.
No to ja właśnie chcę. No. No to właśnie ja chcę do restauracji, nie?
Mhm.
No i
Wie pan, to możemy się umówić, skąd pan jest?
powiem panu tak, pan z Wierzbi jest, tak?
Z Wierzbia.
A ja z Kluczborka, w restauracja.
Mhm.
I powiem panu tak, bym się musiał dowiedzieć, ile jeden ziemniak ma kalorii, bo my musimy to rozpisać właśnie na tym, nie?
No ja panu mogę dać, nie wiem, kilo, zobaczy pan sobie, sprawdzi.
A to pan nie wie, ile ma jeden ziemniak kalorii?
No wie pan co, no ja takich rzeczy nie sprawdzam.
Aha. Pan mi powie, takie kiełki zielone one mają, czy to bez kiełków są?
To są młode ziemniaki, bez kiełków.
Ale bez kiełków, tak?
Bez kiełków.
Można na surowo je jeść? To jest taka odmiana, czy trzeba właśnie je oporządzić?
No raczej trzeba je gotować.
Czyli na surowo nie smakują one, nie?
No raczej na surowo nie.
Aha. Pan mi powie tak, i ile tam skrobi w jednym ziemniaku jest? Czy one mają skrobie w ogóle?
Tego też panu nie powiem, no bo nie wiem, nie badałem tego.
Aha. Bo pan jest rolnikiem, nie?
Tak.
Ale takim znanym tym wieśniakiem pan jest w okolicy? Czy taki nowicjusz?
Kim jestem?
Znany wieśniak czy nowicjusz taki? Rolnik? Znany czy pan jest? Duże...
No jestem rolnikiem, nie jestem kurwa wieśniakiem.
No ale
Pan teraz zaczyna mnie obrażać.
tak się mówi, nie? Halo.
Tak, słucham pana cały czas.
No, o to mi chodzi, czy pan jest znanym właśnie tym, nie?
Tak, jestem znany.
No to o to mi chodzi, nie? Bo ja chcę właśnie od takiego znanego wziąć, nie? Pan mi powie, tam we worku żadnych zielony ziemniak się nie trafi, nie?
Nie mam... Nie, nie ma takiej opcji.
Bo zielony to trujący może być, nie?
Tak, wiem o tym.
No. Pan mi powie, ile czasu się gotuje jeden ziemniak?
Nie wiem, nie sprawdzałem, ale się szybko gotują.
Ale jak na przykład więcej się włoży, to tyle samo się gotują co jeden, czy razy tyle, ile się włoży tych ziemniaków?
Nie, tyle się samo gotuje, co jeden ziemniak.
A, czyli na przykład 10 ziemniaków na przykład tyle samo czasu będzie się gotować co jeden, nie?
Wszystkie razem. Dokładnie jest tak samo.
No, o to mi chodzi, nie?
Tak.
Pan mi powie tak, jak głęboko one w ziemi były, na ile metrów zasadzone?
No na metrów raczej nie, na centymetry.
No, na centymetry.
20 centymetrów.
No. Były nawożone?
Oczywiście.
Podlewane były?
Nie.
A pryskane?
Oczywiście.
Na co pryskane były?
Na stonkę kartoflaną.
Aha, czyli tam żadnej stonki nie ma, nie?
Nie, nie ma nic.
No, w doniczce też jakieś pan tam sadził, czy nie?
Bo do nic nie sadziłem.
Dobra, czyli wszystkie z pola są, nie?
Tak, z pola.
No, pan mi powie tak, powiem panu tak, ile mogą na przykład w piwnicy poleżeć, nie? Te ziemniaki.
No w chłodnym miejscu mogą go 1,5 do 2 tygodni poleżeć.
Aha.
To jest młody ziemniak, tak? Prosto z pola.
Pan mi powie, czy myszy na przykład wyjadają te ziemniaki, czy myszom to nie smakuje, nie?
No, myszy nie powinno być w takim pomieszczeniu, tak?
No znaczy w restauracji mamy w piwnicy, nie?
Aha.
Myszy.
No coś mogą nagryźć, tak? Każdego kartofla nagryzą.
No. No, właśnie o to mi chodzi, nie? Pan mi powie tak teraz, nie? Czy są jakieś tam pognite we worku, nie?
Nie ma takiej opcji.
Pan mi powie teraz tak, czy w ziemi one nie były jakieś przemarznięte, nie?
Jak wyrosły, raczej nie były przemarznięte.
No, o to mi chodzi, nie? Na frytki się nadają?
Nadają.
Na purę się nadają?
Nadają.
Na kopytka się nadają?
Nadają.
Jakie, pan mi powie tak teraz? Fioletowych tam ziemniaków żadnych nie ma, nie?
Nie.
Pan mi powie teraz tak, nie? Ile pan by mógł przyszykować tych ziemniaków, nie? Na przykład na odbiór, nie?
Ile pan potrzebuje?
Nielimitowaną ilość, nie? Na przykład z 50 worków, nie?
50 worków.
No, 50 worków, nie? Na kiedy, nie?
Miało padać, nie pada. Może jutro, na jutro, po południu.
Pan mi powie, w środku są czerwone te ziemniaki, czy nie?
Żółte.
Żółte, tak?
Żółte są ziemniaki.
No. Pan mi powie tak teraz. Słodkie są czy gorzkie te ziemniaki, nie?
<sighs> Gorzkie nie są.
A to są ekologiczne, nie?
Tak ekologiczne dokładnie.
No. Pan mi powie teraz tak, nie? To są GMO czy nie GMO?
GMO.
Na jakiej ziemi rosły? Na jakichś czarnoziemach czy na czym?
Na czarnoziemach.
No, to pan mi powie teraz tak, nie? Powie mi pan tak teraz, nie?
Mhm.
Czy pan wie, ile tam przeciętny Polak rocznie zjada ziemniaków, nie? Bo ja to muszę napisać, nie? Na kartce.
Nie, nie wiem, nie mam pojęcia, ile przeciętny Polak zjada ziemniaków.
A wie pan, dlaczego ziemniaki są podstawą diety w Polsce, nie? Bo muszę to napisać, nie? Od kogo kupuję taki wywiad ze sprzedającym.
Mhm.
Muszę sprawdzić, czy pan się na ziemniakach zna, nie?
Mhm. Mhm.
Bo ja to wszystko zapisuję teraz, nie? Dlaczego ziemniaki są podstawą diety w Polsce, nie? Pan mi powie.
No ale na co to ja panu muszę mówić takie rzeczy?
No bo ja to wywieszę w restauracji. Będzie napisane, że to są ziemniaki kupione od znanego wieśniaka z Wierzbi, nie?
Mhm.
Będzie to na restauracji napisane na takiej tablicy, jak w KFC, nie wiem, czy pan był, nie?
Mhm.
Że dzisiaj gotuję dla pana na przykład, nie wiem, Antek, nie?
Tak.
To tu u nas w restauracji będzie właśnie napisane, że to są ziemniaki od znanego tam wieśniaka z okolicy, nie? I będzie właśnie kartka z pytaniami, na które pan odpowiedział, nie? Obok tego napisu, nie? I że się zna na ziemniakach ten gościu, nie? I tak dalej, nie?
Pierwsze słyszę takie rzeczy.
Pan mi powie tak, jak nazywa się święto ziemniaka, nie? Teraz takie pytanie mam.
Ale panu mówię, że pierwszy raz słyszę takie rzeczy, żeby ktoś się pytał, jak bierze do restauracji takie.
No bo to jest ekskluzywna restauracja, nie?
A niech pan mi powie nazwę restauracji.
No z Kluczborka pan wie, gdzie jest restauracja, nie?
Wiem, gdzie jest Kluczbork.
No, my robimy tu kręcone ziemniaki, nie?
Mhm.
I takie tam, nie? Obiady, nie?
No, niech pan mi powie nazwę jeszcze.
Bar u Grzesia. My tu jesteśmy, dopiero by się otwieramy kiedy tam, nie? Za tydzień, nie?
Mhm.
No, w Google Maps pan może wyszukać, nie?
Dobrze.
Pan mi powie tak, czy można z ziemniaka zrobić pieczątkę firmy?
Oczywiście, że tak.
No, bardzo dobrze.
Nie robił pan nigdy w szkole?
Czy można zrobić prąd z ziemniaka?
Oczywiście, że tak.
Dlaczego ziemniaki czasem pękają podczas gotowania, nie?
Nie wiem, za dużo nawozu mają?
No, dobrze, nie? Ile kosztuje kilogram ziemniaków, nie? Bo to napiszę, ile właśnie zapłaciłem temu gościowi, nie? Za te ziemniaki za kilo, nie?
Złotówka.
No i będzie właśnie obok tablicy napisane, że ziemniaki kupione zostały za złotówkę za kilo, nie?
Mhm.
Pan mi powie tak teraz jeszcze, nie? Czy ziemniaki były kiedyś na Księżycu, czy jakiś astronauta tam je zabrał, nie?
Tego nie wiem, nie mam pojęcia o tym.
Pan mi powie tak teraz. Kto był królem ziemniaka w historii? Jaki gatunek, nie?
<laughs> Też tego nie wiem, bo tego nie śledzę, kto był królem ziemniaka.
Pan mi powie tak teraz. Dlaczego ziemniaki są tanie, nie?
Dlaczego są tanie?
Tak.
Bo nie ma popytu na ziemniaka na razie.
No, dobrze, nie? Bo my właśnie taką tablicę zrobimy w szkole na Pineski, nie? Z pana odpowiedziami, nie?
Mhm.
W restauracji, nie? A pan będzie te ziemniaki miał tak długo, czy to sezonowo tylko, nie? Bo my byśmy taką współpracę dłuższą nawiązali z panem, nie?
Nie ma problemu, możemy na dłuższy czas nawiązać.
No.
Na cały rok.
To zimą też pan ma, nie?
Całoroczną. Oczywiście.
Pan mi powie tak, czy ziemniaki są lepsze od ryżu?
Tak samo są dobre jak i ryż.
Czy ziemniaki są lepsze od makaronu?
No, makarony raczej są lepsze.
No, a takie same jak ryż są, tak? Na pewno.
No tak mi się wydaje.
No, bo tu na tablicy będzie napisane, że pan tak powiedział, nie? I będzie pana numer podany, nie?
Mhm.
Czy ziemniaki mają więcej witaminy C niż cytryna?
Nie.
A ile mają?
Nie wiem.
Czy ziemniaki mają białko?
Coś mają.
Halo?
Halo, halo, słyszy mnie pan?
Czy ziemniaki były kiedyś walutą? Walutą czy były, jak pieniądze?
Były.
Kiedy?
Dawno, dawno.
W którym wieku?
Nie, pan nie zadaje takich pytań. Kurde.
Czy są jakieś zawody w Polsce w jedzeniu ziemniaków? Kto więcej zje na przykład? A wie pan, kiedy się ziemniakami płaciło za komuny? Czy ziemniaki, jak się rzuci je na wodę, to czy one będą się unosić na powierzchni? Czy utopią się, tak?
Nie, utopią się.
Na przykład pan mi powie teraz tak. Czy ziemniaki mogą wybuchnąć na przykład w mikrofalówce, nie?
No raczej nie.
Dobrze, ja to zapisuję teraz i drukuję kartkę. Jeszcze będę miał tak około, no kilka pytań jeszcze, nie? Bo ja tu już właśnie tą tablicę przygotowuję, nie?
Mhm.
E, Dobra, drukuje się. Jakim tuszem pan chce, żeby wydrukowane było, nie? Na czarnym czy na kolorowo tą tablicę robimy, nie?
Jak to dla was ma być dobrze?
Bo jeszcze pan dostanie u nas kupon w restauracji, nie?
Mhm.
No.
Jak tam wam wygodniej?
Jak nazywa się łacińska nazwa ziemniaka, nie?
Nie wiem.
Do jakiej rodziny należy ziemniak?
Bulwowatych.
O, bardzo dobrze, pan mnie zaskoczył teraz swoją wiedzą. Z jakiego kontynentu pochodzą ziemniaki?
Mhm. Nie wiem.
W jakim... Halo.
Halo, halo, no słucham pana.
Pan mi powie tak, w którym wieku ziemniaki dotarły do Europy?
Nie wiem.
Pan mi powie tak, czy owoce ziemniaka są jadalne?
No oczywiście.
Co to jest solanina w ziemniaku?
Co jest?
Solanina w ziemniaku, co to jest?
Składnik ziemniaka.
Dobrze. Dlaczego ziemniaki mogą być trujące?
No czemu mogą być? No jak mają na słońcu są zielone.
Czy ziemniaki rozmnażają się z nasion?
Tak.
Co to znaczy ziemniaki sadzeniaki?
No ziemniaki, które się sadzi do ziemi.
Ile potrzebują stopni do wzrostu ziemniaki?
Od 10 stopni.
Na jakiej głębokości rosną bulwy ziemniaków?
Na jakie 15, od 15 do 20 centymetrów.
Ile bulw rośnie w jednej roślinie? Na jednej roślinie ile bulw może wyrosnąć?
Od 5 do 20.
Jak wygląda liść ziemniaka? Bo jeszcze kilka mam pytań do pana, bo my robimy całą restaurację właśnie w tej tablicy takiej szkolnej i cały lokal będzie w tych pytaniach i pana odpowiedzi będą, nie?
Nie wiem, zielony. Mhm. Ale do czego to ma służyć?
No, reklama ziemniaków, tak? Bo my tylko ziemniaki będziemy robić, zakręcone ziemniaki na patyku, za 30 zł jeden ziemniak z przyprawami. Będzie tak. Ziemniaki pieczone w bułce, tylko jak kebab, tylko że bez kebaba, nie?
Mhm.
Tylko właśnie ziemniaki popieczone w bułce, nie?
Mhm.
Będzie hot dog na przykład z ziemniaka, nie? Właśnie, że ziemniak na przykład zamiast parówki, nie? I w bułce on będzie i sosem polany, nie?
No.
Zapiekanka z ziemniaka, że będzie na pół przecięty i tam będzie kiełbasa i tak dalej, nie?
Mhm.
No. No i o to chodzi, nie? To będzie same ziemniaki, nie?
Mhm. A na kiedy wy chcecie te kartofle?
I ile No panie, no w 14 na lipiec te kartofle, bo 15 my otwieramy, nie?
Mhm.
A pan by chciałby być na otwarciu restauracji na przykład, żeby pan się przebrał za takiego rolnika i by pan witał ludzi na przykład z koszykiem, by pan chodził i ziemniaki by pan rozdawał takie i by pan mówił, że to od pana są ziemniaki, nie?
Nie. Nie preferuję w takich zabawach.
No dobra, to te pytania tylko zrobimy, nie?
No.
Pan mi powie, jaką tam obramówkę pan by chciał na zdjęcie, nie?
A jaką to co pan wybierze?
No, taką pozłacaną, czarną, bo pana zdjęcie, taki portret będzie pana wisiał w restauracji, nie?
Aha, dobra.
No, bo my tu będziemy stałą współpracę mieli, nie? I będzie właśnie pana portret wisiał, nie?
No.
Na restauracji.
Mhm.
I będzie właśnie tablica z pytaniami, nie?
No.
Jeszcze mam kilka pytań, nie?
No. Nie.
Dlaczego ziemniaki mają różne kolory miąższu?
To są różne odmiany.
Jakie mikroelementy zawierają ziemniaki?
Różne.
Czy ziemniaki rosną w klimacie tropikalnym?
Oczywiście.
Czy w Afryce rośnie ziemniak?
Oczywiście.
Czy ziemniaki uprawia się w Indiach?
Oczywiście.
W jakich województwach Polski jest najwięcej upraw ziemniaków?
Łódzki.
Dlaczego ziemniaki rosną najlepiej na Podlasiu?
Bez naj... Ej, pokaż mi ten numer.
Halo.
Ja znam ten numer. Halo.
Czy w Rosji uprawia się ziemniaki?
No nie.
Na jakiej wysokości nad poziomem morza mogą rosnąć ziemniaki?
Następne.
Czy można uprawiać ziemniaki hydroponicznie?
Co?
Czy można uprawiać ziemniaki hydroponicznie?
Następne.
Halo.
No, bo coś przerywa. No dalej.
Mikrocipek.
Jak przerywa?
Pewnie masz coś w ustach. Kurde.
Halo.
No, słyszy mnie pan?
Co tam przerywa?
No, niech pan mówi teraz.
A co tam przerwało?
No nie wiem, ja pół słyszę, pół nie słyszę pana.
Ile kalorii mają gotowane ziemniaki?
Nie wiem.
Jakie witaminy mają ziemniaki?
Wszystkie.
Czy można zapalić diodę LEDową na jednym ziemniaku?
Można.
Czy NASA testowała uprawę ziemniaków na Marsie?
Nie wiem.
Dlaczego Fryderyk II wprowadził zakaz sadzenia ziemniaków?
Nie wiem.
Skąd się wzięła nazwa pyry?
Nie wiem.
Czy można zrobić plastik z ziemniaków?
Co można?
Plastik z ziemniaków zrobić.
Nie.
Czy z ziemniaków można zrobić bioetanol?
Raczej nie.
Ile litrów wody potrzeba do wyhodowania kilograma ziemniaków?
Czego litrów?
Wody.
Nie wiem, nie mam pojęcia, ile wody potrzeba do ziemniaków.
Czy ziemniaki mogą być używane w kosmetyce?
Oczywiście.
Jakie szkodniki atakują ziemniaki?
To jest dużo bardzo. Stonka ziemniaczana.
Pan wymieni, bo ja muszę napisać wszystkie.
Stonka ziemniaczana, drutowiec pospolity.
Co to jest stonka ziemniaczana?
To, co objada liście.
Jak wygląda ta stonka ziemniaczana?
Jak biedronka, tylko że w paski.
A co to jest zaraza ziemniaczana?
Atakuje liście tak samo.
Jakie choroby atakują ziemniaki?
Zaraza. Ziemniaczana właśnie.
Czy ziemniaki potrzebują dużo nawozu?
Nie.
Jak chronić ziemniaki przed chorobami?
Ekologicznymi opryskami.
Dlaczego trzeba obsypywać ziemniaki ziemią? Halo?
Halo.
O, pan szuka odpowiedzi w internecie, czy co pan robi?
Nie, jestem w pracy.
A, dobrze. Już myślałem, że pan oszukuje coś, że pan się na ziemniakach nie zna i w internecie szuka odpowiedzi, nie?
Możecie przyjechać na kombajnie, pojeździcie, to zobaczycie, że się nie znam.
A, no dobrze, myślałem, że wie pan tam. No dobra, to ja jeszcze pomyślę, nie?
No, niech się pan zastanowi.
Ja pana numer zapisuję jako ziemniak. Imię wpiszę tak, ziemniak. Czy jakie tam pan imię na imię ma?
Leszek.
O, to imię wpiszę Leszek, nazwisko?
Adamski.
Leszek Ziemniak, dobra. Zapisuję pana numer, będę się kontaktował z panem.
Dobrze, jeśli pan będzie zdecydowany, proszę o wcześniejszy.
Dobra. Dobra, dzięki, na razie. Kurwa, 30 minut z nim pierdoliłem.